Jedziemy prosto przez skrzyżowanie. Kielce. Jazda egzaminacyjna, kategoria C, C plus E, tandem, ulica Domaszowska. Podążamy prosto w kierunku do Wordu. Prawidłowe ominięcie pojazdu po prawej stronie w kierunkowskazaniu, bez wymuszania pierwszeństwa przejazdu naprzeciwka. Zbliżamy się do ronda, tego małego rondka. Tutaj trzeba uważać, żeby nie wymusić pierwszeństwa przejazdu. Bardzo trzeba uważać. No zobaczymy, jak on to zrobi. No, bardzo ładnie, akurat nie popełnienia żadnego pojazdu.